Dzień dobry. Ja tak idę za sugestiami widzów, którzy mówią do mnie na przykład: Michał, zawsze witaj się w ten sposób, dzień dobry, bo to jest takie śmieszne, tak? I rozbawia, tak? Dobrze, niech będzie. Wujek Wąt, patrz co mam. No, słuchawki Jakubowskiego. One się już w ogóle stały... Coś może sobie brand zrobię. W sensie brand, w sensie ten... Taką markę zacznę. Będę kupował w Chinach takie no-name słuchawki i będę na nich naklejał ten metkę, że są słuchawki Jakubowskiego, będę sprzedawał w sklepu internetowemu albo gdzieś. Zgodnie również z sugestiami widzów, czekajcie, ściszę w ogóle ten burdelnik, bo będzie mi tu robił pim pim. Zgodnie z oczekiwaniami i z prośbami niektórych widzów, proszę Państwa. Czekajcie. Odcinki poważne pod tytułem Ojej, ojej, przebudzamy się. Będę przerywał odcinkami mniej poważnymi, na przykład napijaniem się herbaty z Jakubowskim. Napijanie się. Słowotwórstwo to jest jedna z moich ulubionych dziedzin życiowych. Czekajcie, ściszymy to. Dobrze, zrobione. Pim pim będzie robiło, bo ja należę do kilku grup i jak na telefonie mam niewyciszone, to cokolwiek ktokolwiek wrzuci, a wrzucają z częstotliwością co parę minut, to się robi pim, pim. Najlepiej jak gdzieś idę, w sensie, że na przykład, nie wiem, schodzę do jakichś głębokich czeluści typu podziemia albo jadę pociągiem, który jeździ tunelami i nie ma tam zasięgu i potem nagle się pojawiam w przestrzeni, gdzie jest zasięg, a głos jest w telefonie, to po chwili się robi coś takiego pim, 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 pim i tak napierdziela przez na przykład 2 minuty, nie? No, często ludzie na mnie tak patrzą, o co gościowi chodzi. Gościowi nic nie chodzi, gościu ma po prostu... Należy do grupy. Słuchajcie, z tym przebudzeniem to jest też tak, bo jedna z widzek do mnie napisała, mówiąc: Michał, wiesz co, to w sumie fajne, że tak opowiadasz o tym, ale to na przykład ludzi przestrasza, bo mnie trochę przestrasza i przeraża, że rzeczywistość jest taka straszna i okrutna. Moi drodzy, rzeczywistość jest straszna i okrutna, ale to, że będziemy się przykrywać kocem i jej nie widzieć, to wcale nie spowoduje, że ona się zmieni albo zniknie. Lepiej moim zdaniem jest przejść bolesny proces uzmysłowienia sobie, że tak jest i może nawet prób zmiany tego, a o ile się da, ale zaakceptowanie tego stanu rzeczy i no nie mówię, że znaczy właśnie, no, zaakceptowanie, że to istnieje, nie mówię, że należy się z tym godzić, że nie wiem, dzieje się na przykład taki proceder jak pedofilia, to nie jest żadną nowością, moi drodzy. To się tylko po prostu stało głośniejsze. To jest tak samo jak wiele ludzi powtarza, trochę, znaczy no, bo to jest takie wrażenie złudne, że w dzisiejszych czasach na świecie dzieje się tyle katastrof naturalnych. Nie, nie dzieje się tyle, nie dzieje się więcej niż działo się 100, 200, 300 lat temu. Nam się wydaje, że się dzieje więcej, bo o nich wszystkich wiemy z mediów. Bo są media, które relacjonują wydarzenia z całego świata w jednej chwili.
Ludzie nawet jeszcze 50 czy 100 lat temu nie mieli zielonego pojęcia o tym, że było tsunami na Tajwanie albo gdzieś. Bo nikt o tym nie pisał. Ale ani nie mówił w telewizji. Wiecie, o co chodzi. Więc uświadamianie się sobie rzeczywistość taka jest, też przede wszystkim też wywoła u nas, wypracuje u nas mechanizm obronny, moi drodzy. Bo to też o to chodzi, że co jest lepsze? Wiedzieć, że istnieją takie procesy, na przykład jak pedofilia, na przykład jak porywanie dzieci lub w ogóle ludzi na organy i tego typu rzeczy, niż nie wiedzieć o tym i dowiedzieć się o tym wszystkim nagle. Ponadto, wiedząc o takich rzeczach, na przykład będziemy bardziej zwracać uwagę na ochronę naszych bliskich, dzieci między innymi. No, ale zgodnie z sugestiami widzów kilku, będziemy przerywali odcinki poważne odcinkami niepoważnymi. Tam zresztą nie czytam komentarzy, bo mój komputer strasznie szumi ostatnio. Nie wiem czemu, ten wentylator chyba trzeba będzie wyczyścić, bo naprawdę się zrobił głośny. Czy tylko mi się wydaje, czy był zawsze taki głośny? Powiedzcie mi. Mnie to zaczęło przeszkadzać, kiedy mówię do was. Chyba że mi się słuch poprawił. I no, to jest całkiem możliwe. I wiecie co? Bo pojawiły się tam komentarze, że kilkoro z was, widzowie, ma wątpliwości co do mojego przebudzenia. Nie chcę zabrzmieć arogancko i to nie jest absolutnie aroganckie, ale mnie nie interesuje wasze zdanie, czy wy myślicie, że jestem przebudzony, czy nie. Bo, znaczy, no możecie sobie o tym pisać, oczywiście to jest wasze prawo, natomiast to nie ma żadnego wpływu na moją świadomość. Ja uważam, że tak. Wiem o tym. Widzę więcej niż widziałem jeszcze wiele lat temu, czuję więcej, mam zupełnie inną perspektywę. Ja naprawdę patrzę na świat i na różne rzeczy w sposób zupełnie inny i wręcz można by powiedzieć, ja to momentami sam z siebie się śmieję, że mam patrzenie na przykład na reklamy w telewizji albo na reklamy w gazetach. Ja patrzę w sposób prawie psychopatyczny. Ja natychmiast widzę tam wszystkie szczegóły, które na przykład służą zniewoleniu konsumpcyjnemu. Wiem, zboczenie, ale lepiej tak, niż być bezmyślnie się poddawać. Słuchajcie, bo ja wiem, ja rozumiem pewnie, tak mi się wydaje, że rozumiem, skąd biorą się opinie, Michał, tobie się wydaje, że jesteś przebudzony, albo nie, ty wcale nie jesteś przebudzony. Albo ja jestem bardziej przebudzony niż ty. Nie będziemy się porównywać, bo to nie ma najmniejszego sensu, chociażby dlatego, że każdy z nas przebudza się indywidualnie i na zupełnie innych płaszczyznach bardzo często. Naprawdę. Bo przebudzenie, o przebudzeniu możemy mówić, że otwierają się klapki nam w tych aspektach, w których byliśmy ślepi. Jeżeli ktoś dotąd był otwarty w jednym aspekcie, to u niego nie nastąpi w tym aspekcie przebudzenie, bo on zawsze taki był. On zawsze był na to otwarty. Więc wiecie. No i tak jak mówię, no, ocenianie kogoś z perspektywy faktu, że pali tak jak ja, tyle papierosów dziennie, że nie możesz być przebudzony, skoro palisz, jest bzdurą. Jest bzdurą.
No. Zatem ja nie mówię, że jestem w 100% przebudzony. Znaczy jestem może inaczej. Przebudzenie oznacza fakt, że ma się świadomość, że jest wiele rzeczy, których jeszcze nie zrozumiałem. Jest wiele rzeczy, na które muszę zmienić sposób patrzenia i wiele rzeczy, które muszę zmienić w sobie. Ta świadomość jest już przebudzeniem. A to, czy te rzeczy się zmieniają, albo zmieniają się szybciej lub wolniej, to już jest zupełnie inna para kaloszy. To jest kwestia mojego na przykład własnego samozaparcia, silnej woli, którą mam słabą. No tak, bo mam słabą, silną wolę. I to jest na przykład dla mnie to jest duże wyzwanie. Dla mnie dużym wyzwaniem jest rzucenie palenia. Palenie rzucałem w życiu kilka razy. 2 razy udało mi się rzucić na dłuższy okres niż miesiąc. Najdłużej chyba, kiedy nie paliłem, to było 7 albo 8 miesięcy. No. I to jest dla mnie ogromne wyzwanie. To jedzenie mięsa to myślę, że to słuchajcie, alkohol to jest pikuś. Ja naprawdę, jak sobie nie kupuję alkoholu, świadomie tego nie robię, że po prostu nie ma w lodówce, bo jak jest, to zawsze wypiję. Ja tak mam. Dopóki jest, to trzeba pić, no. Ale ja świadomie sobie reglamentuję pewne rzeczy. Bo jestem też leniwy i ja na tym korzystam sam sobie. Słuchajcie, widzicie, to też element pracy nad sobą polega na tym, żeby wykorzystać swoje słabości i swoje silne strony. Ja wiem, że jestem leniwy, tak? Planuję, że wieczorem się napiję piwa. Jak sobie kupię 10 piw, to ja je wszystkie wypiję. Będę siedział do 4 rano i będę pił te piwa, aż się skończą. Czasami, no dobra, padnę przy 7 i 3 zostaną na jutro. Ale jak wiem, że na przykład nie chcę się uchlać, to sobie kupuję 3 piwa albo 4, albo 2. I jak sobie skończę pić, to jest na przykład godzina 11 wieczorem. Teraz, zwłaszcza w okresie zimowym, jest zimno, często dżdży, czyli pada taki drobny deszczyk, dżdżu krople, bardzo trudne słowo, dżdżu krople padają i tłuką w okno, dachowe zresztą, to wtedy sobie mówię, nie chce mi się iść do tego sklepu, bo jest trochę daleko, poza tym jest kurwa zimno. Mówię, dobra, sobie coś zjem i pójdę spać. Wykorzystuję swoje słabości. To też jest wtedy, słuchajcie, wtedy moja słabość staje się silną stroną. Bo zapobiega temu, żebym znowu pił do 4 rano. Ja sobie robię herbatę. Jestem uzależniony, najbardziej uzależniony jestem chyba od słodkiej herbaty z mlekiem. Taki ulepek, ja wam kiedyś mówiłem, ile ja słodzę, nie? No. <coughs> Staram się czarnym cukrem, czy ciemnym, brązowym, <clears throat> żeby nie tym białym, że to niby złe. Ale widzicie, mówię, te elementy drobnego, na przykład drobnej dietetyki, typu zawsze nie używam soli, a jeżeli już, to morską, a nagle zacząłem z lenistwa używać soli tej takiej, wiecie, chemicznej, tej białej takiej, co kosztuje tak mało i się wszyscy zastanawiają, czemu to takie tanie. Nie chcemy wiedzieć. To już jest, to jest, wiecie, takie i pójście na drobne kompromisy w pewnych momentach, to jest pierwszy krok do tego, żeby zejść ze swojej drogi.
Jest na zasadzie właśnie jak z papierosami. Rzuciłem na 7 miesięcy, 8 nie paliłem. Czemu zacząłem znowu palić? Bo to była impreza, zdaje się, Christmas party. Impreza taka, wiecie, wigilijka firmowa tutaj. I to było firma, w której pracowałem, wynajęła cały pub. Wszyscy tam byliśmy. Oczywiście był alkohol, były zabawy, uśmiechy, chichi, fajnie było. I ja, słuchajcie, już przez ten czas, ja dalej palę, wiecie, bo najtrudniej jest rzucić palenie w momencie, kiedy się pije kawę i to jest zwyczaj do kawy, na przykład papieros, to od wielu kawoszy to słyszę, że nie wyobrażają sobie kawy bez papierosa. I ludzie, którzy piją alkohol, to jest takie naturalne, że przy alkoholu się pali, też pali się 2 razy więcej niż normalnie. A ja już wtedy byłem na etapie, że ja chodziłem normalnie na imprezy do znajomych, byłem wśród ludzi palących w jednym pomieszczeniu i nie paliłem, chociaż piłem alkohol na przykład. Już byłem na tym etapie i byłoby fajnie, do dziś pewnie, gdyby nie to, że to takie właśnie myślenie, pójście na kompromis. Koleżanka mówi, chodź ze mną zapalić na zewnątrz. Ja mówię, ale przecież wiesz, że ja nie palę. Ja wiem, ale ja na towarzystwa nie będę tam stała sama jak głupia. Ja mówię, dobra, to pójdę. Tak sobie stoimy, a już byłem fajny. Ja mówię, wiesz co, daj mi papierosa, tam nie palę, tyle miesięcy jednego zapalę. Za pół godziny leciałem do pobliskiego sklepu nocnego na rogu po paczkę papierosów. I zgodnie z przewidywaniami zarówno lekarza, który prowadził mi terapię antynikotynową, jak i, znaczy jego ostrzeżeniami, jak i moimi przewidywaniami, po powrocie do palenia zacząłem palić 2 razy więcej niż przed zrzuceniem palenia. Więc co w tym nałogu jest. Ale wiecie, co jest ciekawe? Ja palę często z nudów i ja palę, bo chyba, nie wiem, lubię, tak mi się wydaje, że lubię ten papieros trzymać w ręce. Że zacznę ołówek trzymać, nie wiem. Bo jeżeli jestem czymś naprawdę zajęty, albo jestem w miejscu, gdzie nie wolno palić, na przykład tu w Wielkiej Brytanii w restauracjach, w klubach nie wolno palić. Ja potrafię, jak jest fajnie na przykład ze znajomymi, ja potrafię w pubie siedzieć, wypić z nimi 3 piwa pod rząd, siedzieć 2-3 godziny i nie wyjść ani razu na papierosa, bo jest fajnie. Albo jestem w pracy i jest na przykład bardzo dużo roboty, albo no jest po prostu dużo, ciągle coś do zrobienia, ja potrafię przez pół dnia na papierosa nie wyjść. I nie czuję, nie odczuwam tego głodu nikotynowego, więc myślę, że to jest chyba kwestia, nawet nie wiem, uzależnienia od tych... Znaczy w ogóle ja palę, bo mówiłem o tym, że 40 papierosów dziennie tak, ale takich cieniutkich. Cieniutkich, krótkich papierosów. To też jest wybieg, który sam sobie zastosowałem. Paliłem normalne, grube, wiecie, te 20 papierochów. Przerzuciłem się na te cieniusieńkie, nielegalne zresztą, bez akcyzy, spod lady, od Kurdów, ale ja wiem, syf, ale syf jest wszędzie. I palę dalej tyle, ile paliłem w ilości, ale wypalam tego zdecydowanie mniej, bo ten papieros to jest 1/4 normalnego papierosa. To też taki wybieg sam sobie zrobiłem.
No. Co nie zmienia faktu, że ja wiem, że te chmury dymne i te dymki zaciemniają umysł też, więc tu nie musicie mnie pouczać, ja to wiem. Wiele osób, które właśnie, ja dziękuję wam w ogóle za porady i pouczenia, które mi wysyłacie. Ja absolutnie nie odbieram ich jakoś tam negatywnie, niezależnie od tego, w jakiej formie są przesłane, ale właśnie to jest najgorsza, dla mnie najgorsza świadomość jest taka, że ja to wszystko wiem. Ja to wszystko wiem i z częścią rzeczy nie robię nic, bo jestem leniwy, a z częścią rzeczy próbuję coś robić, ale nie jestem zbyt uparty. A mówi się, że zodiakalne barany są uparte jak cholera. Są, ale nie we wszystkich aspektach. To jest właśnie też interesujące, moi drodzy. Ja wam miałem w ogóle cały ranek, myślałem o tym, że miałem wam coś powiedzieć ciekawego. I nawet na początku mojego wywodu miałem to w głowie. I mi umkło. A, o tym siemieniu lnianym, bo kilka osób już mnie pytało. Ja przepraszam, że was nie wymieniam z ników, ale zamknąłem laptopa. A nie mam aż takiej pamięci. Pamiętam kilka ników takich, no wiecie, tych, którzy są ze mną tak długo i na tyle intensywnie, że no po prostu siłą rzeczy się pamiętamy. Ale siemię lniane. Jak je robię? Siemię lniane jak wygląda, to chyba każdy wie, a jak nie, to sobie wygooglujcie. Są takie małe brązowe ziarenka, one mają 2, 3 do 4 mm wielkości. Przy czym jak się je namoczy w gorącej wodzie na przykład, to one pęcznieją i zwiększają swoją objętość kilkakrotnie. Dlatego siemię lniane jest dosyć często polecane przez zdrowych dietetyków i mądrych dietetyków dla osób, które mają problemy z obżarstwem. W sensie, że są ciągle głodni. I mają problemy oczywiście automatycznie z otyłością. Bo na przykład mają za mało ruchu. Chociaż ja jestem też ciągle głodny, skinny boy. Ale no tak, ale ja mam, słuchajcie, ja mam tego ruchu bardzo dużo, chociażby przez Hiltona. Słuchajcie, to się wydaje, głupie spacery z psem. 2 razy dziennie, rano pół godziny, wieczorem godzina do 2. To się wydaje głupie, ale jak się to robi konsekwentnie od kilku lat, to bardzo reguluje organizm. Z tym siemieniem lnianym, właśnie czemu na odchudzanie? Łyżeczka suchego siemienia lnianego. Ja tak robiłem nie na odchudzanie, tylko po to, żeby... Ja miałem taki okres, że ja rano nie potrafiłem nic zjeść. Po prostu nie byłem, nie tyle, że nawet nie byłem głodny, mnie odrzucało rano od jedzenia. A wiedziałem, że będę za kilka godzin bardzo głodny, a do wieczora nic nie zjem, dopóki nie wrócę do domu. To robiłem sobie taki wybryk, że wiem, ja mogłem sobie kanapki wziąć, nie mogłem wtedy. Więc zrobiłem sobie taki wybryk, że brałem sobie łyżkę siemienia lnianego na czczo, zapijałem 2 szklankami wody. I powiem wam, że on pęczniał właśnie pod wpływem tej wody, siemię lniane pęczniało w żołądku, powodując uczucie sytości przez kilka godzin. Oczywiście, że siemię lniane ma też sporo wartości odżywczych. Między innymi ma bardzo fajny zestaw właśnie tych kwasów omega-3. Chyba nawet więcej niż w tych produktach typu ryby i tak dalej.
Na pewno jest bardzo bogaty w błonnik, to zdecydowanie. Świetnie reguluje pracę jelit. Świetnie, jak ktoś ma problemy z żołądkiem typu nadkwasota żołądkowa, świetnie. Świetnie. No, jak ktoś ma problemy ze stolcem. Tylko wiecie, z tym siemieniem lnianym uważajcie, bo ono naprawdę czyści. Naprawdę czyści. To znaczy tak, że nie dostaniecie sraczki, ale będzie się chciało, kupcie. Więc jak lepiej te siemię lniane wziąć godzinę przed wyjściem z domu, a nie zaraz przed wyjściem z domu, bo się może okazać, że w drodze do pracy nie znajdziecie toalety i będzie trochę biednie. Biednie, ale wesoło. Zapalę się z wami, co? Do herbaty. Widzicie, ja mam to, że ja kawy nie piję, ale i do herbaty to taki automat, że musi być papieros. Ale te siemię lniane to nic. Ja miałem jeszcze coś do powiedzenia. Zaraz się będę zastanawiał, co było. A w ogóle w tych aspektach tego przebudzenia duchowego, w ogóle przebudzenie, nawet ja bym nie nazywał duchowe, w ogóle przebudzenie. Wiecie, można się z tego śmiać, można tego nie akceptować, to zależy już od was. Ja naprawdę nie tyle wierzę w demony, demonologię, w szatana, ja wiem, że to istnieje, bo to trudno w to wierzyć, to się wie albo nie. Ja bliskie kontakty z tą energią miałem już w życiu kilka razy. W młodości bardzo silne. Ale sam się na nie otwarłem. Przez młodzieńczą głupotę i zabawy z nieodpowiednimi rzeczami. Ale to jest. I mówienie sobie... Może inaczej, jak słyszę, że ktoś tłumaczy to, że na przykład ma duszności senne, faktem, że ja pewnie źle śpię. No dobrze, ale regularnie mówisz, że coś cię w nocy budzi, masz ewidentne objawy paraliżu sennego, masz świadomość tego, że coś cię ugniata w klatkę piersiową i nie potrafisz oddychać. I dzieje się tak co noc. Misiu, oczyszczamy energetycznie pomieszczenie, w którym śpimy, na przykład paląc szałwię białą. Można kupić w internecie, także to nie jest jakiś tam rzecz niedostępna. Słuchajcie, bo też często słyszę śmianie się ludzi, którzy są tak zwanymi pragmatykami życiowymi. Dosyć często są to ścisłe umysły. To są ludzie, którzy wierzą bardziej w naukę niż w rzeczy nadprzyrodzone, jak to się nazywa. Zresztą sama nazwa nadprzyrodzone jest trochę taka niewłaściwa. Ale zobaczcie, przez setki, a w przypadku nas Słowian tysiące lat, wiele rzeczy związanych z magią natury i z magią tego świata niewidzialnego były zupełnie powszechne i absolutnie normalne. Tak zwane strzygi, utopce, nie wiem, to w ogóle wszystkie legendy, które mamy, sukuby, inkuby, chochliki i tak dalej, i tak dalej, że to się z czegoś wzięło. To nie są wymysły bujnej wyobraźni kogoś, kto 1000 lat temu postanowił bajki dla dzieci napisać.
I to tak a propos właśnie, ja jestem przez, no bo obiecałem Sentremu, ale nie tylko jemu, że w końcu tych pieprzonych Słowian nagram kolejnych. Ja się teraz rzetelnie przygotowywuję i ja od 2 dni sobie oglądam, bo znalazłem bardzo fajne materiały w internecie dotyczące historii Słowian pod kątem między innymi ziołolecznictwa, tak zwanego znachorstwa, wszelkiego rodzaju praktyk magicznych. I okazuje się, że bardzo wiele z nich jest starszych niż cywilizacja egipska. Bo na przykład datuje się niektóre obrządki na 7 do 8 tysięcy lat wstecz. Dużo, bardzo dużo. Co nie zmienia faktu, że można się z tego śmiać i można próbować racjonalnie pewne rzeczy wytłumaczyć, ale ja zauważyłem już w przypadku kilku moich przyjaciół, którzy są takimi bardzo silnymi racjonalistami, w 2 przypadkach było tak na pewno, że na przykład moja koleżanka i naprawdę potrafiła racjonalnie wytłumaczyć z jej perspektywy wiele rzeczy, które się dzieją, które ja uznawałem za magiczne i nadprzyrodzone. Ale w pewnym momencie prędzej czy później każdy racjonalista dochodzi do miejsca, takiej ściany, której nie jest w stanie w żaden racjonalny sposób wytłumaczyć. To nie jest śmieszne w sumie, bo tu nie ma się z czego śmiać. Tylko naprawdę, tak jak mówię, to jest też tak jak z wiarą. Mówię o wierze w Boga. Ateiści potrafią znaleźć milion wytłumaczeń, bardzo racjonalnych, na wiele rzeczy z aspektów religijnych i z aspektów wiary, aż dochodzą do momentu, do wydarzenia, którego nie są w stanie w żaden racjonalny sposób wytłumaczyć. Bo się nie da. I widzicie, tak się zagadałem, widzicie, mam zajęcie i gadam z wami, trzymam papierosa, nie odpalam go. Coś w tym jest. Muszę nad tym popracować. Może tu o to chodzi, żeby nie odpalać tej fajki. A bym zaoszczędził? <laughs> Wiecie, to też kwestia kasy. Ja jak właśnie nie paliłem, co wam mówiłem te 7 miesięcy, ja sobie robiłem taki myk, że tą kwotę, którą dziennie wydawałem na papierosy, wrzucałem do skarbonki. Kochani, co ja sobie przez te 7 miesięcy nakupowałem? Niektóre rzeczy do dzisiaj mam. <coughs> No. Ja mówię, że mam cały czas w głowie coś, co miałem wam mówić. Tam jest, aha, jest komentarz do Andrzeja chyba, tak miał na imię ten widz, do którego się odniosłem raz i źle go zrozumiałem. On mi to wyjaśnił w kolejnym filmie i mam się do tego odnieść, ale to ja sobie zrobię postkomentum. Czyli będzie szumiący odcinek mojego starszawego już laptopa. Wiem, że musiałbym kupić sobie nowy, ale ja lubię ten laptop. Za wiele rzeczy w nim mam. Pewnie kupię dopiero jak mi się spali, no, jak poprzedni. Trzymałem, trzymałem, aż się wszystko zjarało. Bywa oczyszczenie.
Wracając do początku tego mojej wypowiedzi, a propos tych rzeczy, otwierania oczu na wiele aspektów naszej rzeczywistości, zacząłem mówić o pedofilii, że ona jest. Tej pedofilii nie było nigdy mniej. Dlatego, że pedofilia sama w sobie jest częścią obrządków satanistycznych. A część ludzkości, zwłaszcza tej tak zwanej w elitach, to są ludzie, którzy uprawiają tego typu obrządki, wierząc mniej lub bardziej zasadnie, że to właśnie im przynosi fortunę, szczęście i sławę. Ale nie tylko to, na przykład w żydowskim Talmudzie pedofilia jest wpisana jako norma społeczna. I warto o tym wiedzieć, warto sobie przeczytać takie książki, na przykład jak Talmud, to się dowiemy wielu rzeczy ukrywanych dotąd. Może nie tyle ukrywanych, każdy ma dostęp do Talmudu, a mało kto o tym wiedział, nie? No bo nikt nie czyta Talmudu, bo po co to żydowska święta księga. To kto to będzie czytał, po co? Nie jestem Żydem, to nie muszę, nie? Poczytać sobie, naprawdę warto. I tylko teraz ta pedofilia jest nagłaśniana bardzo. Jest tego w mediach dużo, dużo osób pokrzywdzonych przez pedofilów w młodości. Mówią o tym głośno. Ostatnia afera z tym, ja nie pamiętam nazwiska, z tym wokalistą tego zespołu Disco Polo, co był w PSL-u chyba. On wystąpił z partii i zaczął mówić głośno o tym, że był jako młody człowiek molestowany seksualnie przez starszych od siebie facetów pochodzących z jednej z wpływowych partii politycznych w Polsce. Oj, papieros mi zgasł. A, to miałem mówić. Że właśnie ten kwestia tego, że ja tak obnażam się na wideoblogu, to jest chyba jakaś ekshibicjonistyczna potrzeba. Nie no, śmieję się. Nie, to nie jest potrzeba ekshibicjonistyczna. Ja mam wrażenie, że ktoś musi o tym powiedzieć. Nie, myślę, że nie jestem jedyny na świecie, ale ja mam takie wrażenie, że jeżeli będę o tym mówił, to więcej z was odważy się samemu o tym mówić i odważy się przede wszystkim przestać myśleć o sobie w kategoriach coś jest ze mną nie tak, jestem zjebany, jestem zjebana, bo tu widzę to, tu widzę tamto. Wszyscy naokoło się z tego śmieją, a ja widzę, że to jest prawda. To przestańcie tak myśleć i nie kierujcie się opinią innych. To wcale nie... Słuchajcie, jeżeli wśród 10 osób jedna osoba ma odmienne zdanie, to wcale nie oznacza, że akurat wszyscy 9 pozostałych mają rację. Zdarza się dosyć często, że jest dokładnie na odwrót. Ostatnio, teraz jest ta afera z tym patostreamerem, który się pobił z drugim na tym. Ja to zobaczyłem tylko dlatego, że ktoś mi linka podesłał. Ja unikam takich rzeczy. Ja słyszałem o patostreamerach, ale ja mnie nigdy nie widziałem. Chyba ani jednego odcinka. Ja się w ogóle zastanawiam, znaczy musi być zapotrzebowanie, skoro ludzie to oglądają, skoro powstają takie kanały na YouTubie. Ale ja się zastanawiam, co ludzie chcą tam zobaczyć? Po co to oglądają?
Nie wiem. Może to jest taka potrzeba jak w Wielkiej Brytanii. <coughs> Są te, bardzo popularne są tak zwane poverty soaps, czyli te takie programy jakby reality, no nie reality show, ale programy, serie o tym, gdzie pokazują na przykład, tak jak była ta Benefit Street, o ludziach żyjących na zasiłkach, na jednej z ulic w Birmingham wszyscy żyli, wszystkie domy, wszyscy ludzie w domach, którzy tam mieszkali, wszyscy mieszkańcy tej ulicy żyli z benefitów, czyli z zasiłków. I była pokazywana dom po domu, rodzina po rodzinie, patologia. I to się w Wielkiej Brytanii tego typu seriale się cieszą przeogromną popularnością. I kiedyś moja koleżanka Angielka zresztą mi o tym mówiła, mówi: Mike, bo ja się pytam, ale co ludzi w tym kręci? To nie lepiej było nakręcić seriale o tym, jak ludzie z wysokiej klasy średniej, albo no chociażby na to królowej. A ona mówi, nie, nie, mówi, słuchaj, ludzi, którzy uzyskali jakiś status społeczny albo są na drodze do tego statusu, oni się pocieszają oglądając takie seriale, widząc, że ktoś żyje w takiej nędzy. Dlatego to się nazywa poverty soaps. To jest pokazywanie tej części społeczeństwa, która sobie nie radzi, żyje w ubóstwie lub jest patologią. Wtedy reszta części społeczeństwa się czuje lepsza. O, zobacz, my tak nie mamy. My mamy czysto w domu, my tak nie pijemy, nie bijemy się po pijaku ze sobą. Sukces, nie? No, to ktoś się zastanawia, po co ludzie oglądają takie rzeczy, że gość jeden drugiemu prawie głowę rozwalił butelką. Nie wiem, czy to była ustawka, czy nie, to teraz nie będziemy dywagować. Jeżeli byłaby to ustawka, jeżeli było to prawdziwe, to patologia straszna. A jeżeli to była ustawka, to co, nie patologia? Chyba nawet gorsza, bo z premedytacją goście się umówili, że się pobiją, żeby zrobić sobie fame i oglądalność. Ja w ogóle patrząc na to, ja się dziś rano zastanawiam o tym, czy moje odcinki na przykład o przebudzeniu, o satanizmie, o tego typu rzeczy, czy w ogóle moje obnażanie siebie, moje pokazywanie wam moich wzlotów i upadków emocjonalnych i nie tylko, czy to też nie jest patologia? W sensie zjawiska w internecie. Może jestem patologiczny. No jestem na pewno, paląc 40 papierosów dziennie, jestem patologia. A, będzie odcinek o języku. Zostałem poproszony o tym. W sensie, jak świadomie używać języka, żeby zmienić wibracje nas i samych siebie i wokół siebie. Słuchajcie, ja już wielokrotnie o tym mówiłem, przecież od 3 lat o tym mówię co jakiś czas, że pamiętajmy o tym, że jakiego języka używamy, taką to energię wokół nas kumuluje i taką gromadzi. Ważne jest to, co mówimy, ale też bardzo ważne jest to, w jaki sposób to mówimy, czyli jakich używamy słów. Dawno temu zrobiłem o tym odcinek. Zrobię jeszcze jeden. Jakby dla odświeżenia wiedzy. A tymczasem kończę moją herbatę. Będę sobie pomedytować. Dzisiaj mam w ogóle nastrój na medytację.
No. Wiem, jak to brzmi w ustach faceta, który właśnie się zaciąga papierosem, ale słuchajcie, ja zawsze mówię, dla tych wszystkich, którzy tak pouczają, pouczajcie, bo to macie taką potrzebę, ale ja zawsze mówię właśnie o tych mojej pracy z lustrem. Idź, idź i popatrz w lustro, albo nawet nie idź do tego lustra, tylko popatrz na siebie i zastanów się, skoro wypominasz komuś coś albo pouczasz kogoś na jakiś temat, najpierw się zastanów, czy jesteś święty w tym obszarze. Bo prawda jest taka, że osoba, która jest święta w danym obszarze lub we wszystkich, ona już nie ma potrzeby pouczania nikogo. No. Ale, słuchajcie, każda informacja zwrotna, każdy feedback, każdy komunikat jest dla nas nauką. Prawda? Tak jest. To ja tymczasem udam się. Znaczy medytacja u mnie to się nazywa, idę pomedytować, to oznacza, że idę się przespać, to znaczy zdrzemnąć. A że jest popołudnie, to sobie walnę drzemkę. Tymczasem do zobaczenia. No, wkrótce. Pa, pa.